Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma. Dzień dobry. Mamy teoretycznie sezon ogórkowy, w pełni lipiec, piecze słońce, słońce aż niemiło. I się normalnie w takich warunkach najczęściej niewiele się dzieje. No, ten lipiec jest inny od innych. Minister Siemoniak, który słynął z prawidłowego prowadzenia Ministerstwa Obrony Narodowej, teraz będąc w innym miejscu będzie, czy planuje, publicznie o tym mówi, psuć inne rzeczy. Wolności w Polsce jak kot napłakał, bezpieczeństwa w Polsce dla obywateli w razie kryzysu jak kot napłakał, czy w razie kryzysu pełnoskalowego, to znaczy, że wszyscy jesteśmy zagrożeni, czy w razie kryzysu w skali mikro, kiedy ktoś potrzebuje współczesnych narzędzi, żeby obronić się przed nielegalną napaścią. To jest to, o czym zawsze mówiliśmy od dziewięciu lat. Fundacja powstała głównie w tym celu, żeby przy, przywrócić Polakom prawo do posiadania broni. Wielu z nas już nie pamięta o tym, że to jest przyrodzone prawo człowieka, które wprost wynika z prawa do życia. Mamy prawo do życia rozpoznane w Konstytucji, mamy prawo do obrony rozpoznane w polskim prawie, a jednocześnie mamy usiłowanie wprowadzenia monopolu na przemoc dla państwa, jednocześnie mamy zakaz posiadania broni poza wyjątkami wskazanymi w ustawie, mamy wyrok z Sądu Najwy- Admi- Najwyższego Sądu Administracyjnego N S A, który z tego roku, który mówi, że posiadanie broni jest przywilejem. Rachityczne próby poprawiania dostępu do broni, które miały miejsce pod koniec drugiej kadencji PiSu, które poprawiły nie wszystkim, a tylko mundurowym, to pokazuje mentalność PiSu, te równości wobec prawa i tego, czy, czy państwo jest służebne wobec obywateli, czy na odwrót obywatele mają być bydłem, którym opiekuje, opiekują się służby i resorty siłowe dla elit, które nami rządzą. Elit w cudzysłowie, bo oczywiście polskie elity polityczne absolutnie nie zasługują na to słowo. Mamy przypadek kolejny w ciągu kilku miesięcy, ale w ciągu dwudziestu lat jedyne dwa przy-, przypadki napaści na funkcjonariuszy publicznych z użyciem broni czarnoprochowej. Można by powiedzieć, że to jest fenomenalny wynik wskazujący na to, że Polacy dorośli do posiadania broni. Przez dwadzieścia lat dwa przypadki użycia powszechnie dostępnej broni palnej historycznej do napaści na funkcjonariuszy publicznych. A jednak, nie, nie, pomimo że ta statystyka jest tak fenomenalna i powinna doprowadzić do tego, żebyśmy mieli poszerzone wolności, przywrócone nawet z perspektywy ludzi, którzy kierują się opłacalnością, a nie godziwością. Mamy klakierów w mediach, którzy razem rwetes podnoszą, wzywając, jak to społeczeństwo czuje się zagrożone tym, że społeczeństwo może mieć broń czarnoprochową.
I co więcej, materiały, które się pojawiają w mediach, potrafią mieć takie lidy. Bezwzględny zakaz posiadania broni palnej w Polsce, coraz bardziej realny. Kolejny policjant został postrzelony. Jakby jakiś stan w Stanach Zjednoczonych miał takie wyniki przestępczości z użyciem broni palnej, to by tam fikołki z radości skakali. I tak, wiem, tutaj od razu w komentarzach się pojawi, chcesz mieć dostęp do broni takiej jak w Stanach, będziesz miał ilość przestępstw taką jak w Stanach. Nie, w Polsce jeszcze nie ma takiego problemu z nielegalnymi uchodźcami. W Polsce nie ma gangów, których są tysiące i mają dziesiątki tysięcy, jeżeli nie więcej członków. Niektóre z gangów na terenie Stanów Zjednoczonych mają zasięg dwudziestu dwóch stanów, używają dronów zrzucających granaty. Oporządzenie, wyposażenie członków gangu nie przypomina tego strzelania pistoletem, trzymając go bokiem, tak jak widzimy to w filmach sprzed dziesięciu lat. To są ludzie wyposażeni na poziomie oddziałów A T policji, którzy są równorzędnym przeciwnikiem albo nawet lepiej wyposażonym przeciwnikiem dla zwykłej policji. To nie wynika z posiadania broni, to wynika z problemów, które Stany Zjednoczone od stu pięćdziesięciu lat ponad wysyłają do Meksyku i teraz ugryzło ich to w tyłek, czy gryzie ich w tyłek coraz bardziej, za przyklaskiem demokratów, którzy oczywiście otworzyli granice na oścież. W Polsce też granice mamy otwarte na oścież, przynajmniej tą na Odrze, i stąd już uchodźcy są przewożeni przez funkcjonariuszy zaprzyjaźnionego z nami państwa, sojusznika naszego Republiki Federalnej Niemiec. Oprócz tego elektorat, twardy elektorat aktualnego rządu i stowarzyszenie pozarządowe tego elektoratu przeprowadzają nielegalnie nielegalnych uchodźców, nachodźców przez granicę z Białorusią, a Polakom planuje się odebrać broń, przynajmniej tak wzywa do tego minister Siemoniak. Broń czarnoprochowa jest absolutnym minimum zabezpieczenia Polaków i w ogóle pomysł, żeby zabierać to absolutne minimum minimorum, które mamy w sytuacji, kiedy chociażby umową polsko-ukraińską eskalujemy nasze stanowisko w stosunku do Federacji Rosyjskiej, wzywamy, zachęcamy z dumą rząd polski, łamiąc Konstytucję Rzeczpospolitej Polskiej, ogłasza umowę, która została wprowadzona nielegalnie w polski obieg prawny, że na terenie państwa polskiego będą tworzone nie szkolni żołnierze, tylko tworzone formacje zbrojne Sił Zbrojnych Ukrainy, rządu ukraińskiego, które nie będą podlegać państwu polskiemu. Żołnierzy, którzy często będą mieli doświadczenie bojowe przecież, żołnierzy, którzy tak jak wszyscy żołnierze na świecie na przepustce mogą grandzić. I teraz pytanie, czy polska żandarmeria będzie miała uprawnienia względem tych ludzi? Czy Polska jest przygotowana na jakiś rokosz tych oddziałów względem rządu ukraińskiego, który ma bardzo wielu przeciwników? Należy pamiętać, że wolność słowa na, na Ukrainie nie istnieje, wybory nie są przeprowadzane, Struktury siłowe, w tym tajne służby ukraińskie, są nadzwyczaj silne, również na terenie państwa polskiego. Dezerterzy z armii ukraińskiej, którzy dezerterują na terenie Polski, w ciągu trzech, pięciu dni samowol- dobrowolnie wracają do jednostek pod wpływem telefonów od rodziny, e, która jest nachodzona, która jest szantażowana, której grożą si- siłownicy armii, nie, nie armii, przepraszam, państwa ukraińskiego. Tajne służby ukraińskie są rozbudowane do dziesiątek tysięcy ludzi, są bardzo brutalne względem obywateli ukraińskich, również na terenie państwa polskiego. W tej sytuacji, kiedy łamiemy konwencję haską, kiedy stajemy się stroną wojującą, ponieważ jeżeli dopuszczamy do tego, żeby na terenie Polski za polskie pieniądze tworzona była jednostka ukraińska wyposażana przez Polskę, tracimy zgodnie z konwencją haską status państwa neutralnego. Musimy mieć tego pełną świadomość i jest to zrobione w ramach złamania konstytucji przez aktualny rząd. Mamy coraz kryzys za kryzysem, tak, bo jest mnóstwo rzeczy, o których by można powiedzieć, że jest kryzysem konstytucyjnym, kryzysem militarnym w Polsce. Zrobiła się tego spora górka i w końcu któraś z tych kropel przeleje czarę i właśnie na te czasy, kiedy będzie przelana czara, bez wpływu niestety, bez, bez na to wszystko polskich obywateli, polscy obywatele powinni mieć prawo posiadać broń współczesną, nie tylko historyczną. Na razie to są deklaracje. Oczywiście obserwujemy nie tylko doniesienia medialne, obserwujemy to, co się dzieje na ten temat w Warszawie. Wczoraj też w Warszawie rozmawialiśmy między innymi na ten temat z osobami publicznymi bez kamer, które niestety nie stoją po, po tej samej stronie, po tej samej stronie barykady, po której my stoimy, chociaż powinny, tak się wydaje z perspektywy ich koneksji politycznych. Zobaczymy, co przyniesie wrzesień. W sierpniu najprawdopodobniej w tej kwestii tutaj się nic nie zmieni. Zobaczymy. Na pewno będziemy to wszystko sprawdzać. Potrzebujemy Państwa wsparcia. Broń czarnoprochowa, jak mówiło mnóstwo ludzi, którzy chcieli zmian, rzekomego poszerzenia dostępu do broni. W wielu projektach, które przez osiem lat widziałem, były ograniczenia dostępu do broni czarnoprochowej, ograniczenia do czarnego, dostępu do czarnego prochu dla polskich obywateli. Ludzie, którzy twierdzą, że są przedstawicielami środowisk strzeleckich, są niestety wrogami posiadania broni czarnoprochowej. Przynajmniej tak było dotychczas. Miejmy nadzieję, że staną po właściwej stronie w nadchodzącej batalii, nadchodzącej kampanii całej, która nas czeka w obronie prawa do posiadania broni czarnoprochowej, co najmniej na poziomie, który jest dzisiaj, bo trzeba poszerzyć ten dostęp, trzeba uza- ulogicznić, tak, chociażby w ten sposób, żeby dostosować polskie prawo do prawa międzynarodowego, które zostało ratyfikowane przez Sejm, podpisane przez prezydenta jeszcze Kwaśniewskiego. Broń historyczna zgodnie z tym dokumentem jest uznana za każda broń zaprojektowana przed rokiem tysiąc dziewięćsetnym, jest bronią historyczną i jako taka nie powinna podlegać w ogóle jakimkolwiek ograniczeniom, włącznie z amunicją do niej. To jest stan prawny, który mamy w Polsce od dwudziestu niemal lat. Pomimo tego ustawa o broni i amunicji nie jest zgodna z tym, z tym dokumentem. Należy wskazywać na prostą, prosty fakt, że czy rewolwery, karabiny jednostrzałowe czy lever action, które byłyby na amunicję scaloną czarnoprochową, choć nie tylko, bo przecież od osiemdziesiątego siódmego roku w dziewiętnastym wieku już była amunicja na proch współczesny i też powinna być w wolnym dostępie w ramach realizacji umowy międzynarodowej, którą podpisaliśmy. Broń czarnoprochowa na amunicję scaloną jest dużo bezpieczniejsza w użyciu, dużo trudniej się pomylić, dużo bezpieczniejsze jest przechowywanie amunicji, w związku z czym to jest bardzo prosty, naturalny i drobny tak naprawdę postulat. W najbliższym czasie powinniśmy doprowadzić do tego, żeby broń czarnoprochowa na amunicję scaloną była dostępna w Polsce na równych zasadach jak broń czarnoprochowa na amunicję rozdzielnego ładowania. Z jeszcze jednym zastrzeżeniem: amunicja ta powinna być dostępna dla wszystkich pełnoletnich obywateli Rzeczpospolitej, ponieważ zgodnie z prawem, jeżeli mamy prawo do posiadania broni, mamy automatycznie prawo do posiadania amunicji do niej, w związku z czym ograniczenia naokoło robione poprzez wymuszanie na przykład posiadania europejskiej karty broni są pozaprawne, są nielegalne i opieranie się tutaj na jakichkolwiek opiniach policji jest no, absurdalne. Policja niestety w Polsce nie ma nastawienia służenia bezpieczeństwu i wolności obywatelskich. Ma to nastawienie, że przede wszystkim mają być bezpieczni polscy policjanci. Oczywiście chcemy, żeby byli bezpieczni, ale nie w taki sposób, że będziemy ograniczać dostęp do broni. Mamy już ograniczony dostęp do broni współczesnej, chcą ograniczyć dostęp do broni historycznej. Kolejnym stopniem na tych schodach w przepaść, jak pokazuje Wielka Brytania, jak pokazuje Australia, są ograniczenia jeszcze większe w dostępie do broni krótkiej, do broni samopowtarzalnej, do noży. Propozycje, to jest propozycja ministra rządu konserwatywnego wtedy w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Wielkiej Brytanii, by wszystkie noże na terenie Wielkiej Brytanii miały obligatoryjnie zamontowany nadajnik G P S w rękojeści, tak żeby państwo wiedziało, gdzie są wszystkie noże na terenie państwa brytyjskiego. To jest poziom amoku, do którego się doprowadziła lewica na Zachodzie. To jest poziom amoku, do którego dąży minister Siemoniak premier Tusk, to są ludzie, którzy nie patrzą, w którym kierunku idą, mówiąc, że to bez sensu patrzeć, co będzie za dziesięć kroków, my robimy tylko jeden krok i to nie ma w ogóle nic wspólnego z celem, w którego kierunku przy pomocy tego kroku zmierzamy. Samym końcem jest to, o czym już pisaliśmy. Człowiek w Wielkiej Brytanii, nieskazany, nie przestępca, człowiek, który nie był agresywny, nie, nawet nie podjął żadnej samoobrony, został aresztowany za posiadanie kuli bilardowej w skarpetce. Sam powiedział, że jest to do samoobrony ze względu na to, że jego przyjaciel był brutalnie pobity kilka tygodni wcześniej. Został skazany na setki godzin prac społecznych, na setki, jeśli nie tysiące, w tej chwili nie pamiętam dokładnie, bodajże dziewięćset funtów kary, bo rząd, sąd brytyjski uznał, że nie ma żadnego racjonalnego powodu, żeby jego weapon of choice, jego assault weapon była kula bilardowa w skarpetce. Odbieranie nam prawa do posiadania broni czarnoprochowej jest olbrzymim krokiem właśnie w tym kierunku, w związku z czym musimy z tym walczyć, szukając sojuszników wszędzie, gdzie się da, nawet wśród ludzi, z którymi na co dzień się e, e, trudno dogadać. Taką wczoraj też miałem rozmowę dosyć trudną z osobą, która zupełnie inaczej patrzy na rzeczywistość, ale naszym, naszym celem powinna być obrona prawa do posiadania broni, również czarnoprochowej, a może nawet przede wszystkim czarnoprochowej, bo to jest broń dostępna dla każdego zwykłego polskiego obywatela. Dziękuję i pozdrawiam.